Siemanko, ja jestem Czyqu i witam was w odcinku, gdzie pokażę wam, jak montować, bo niektórzy się mnie pytali, jak ja montuję, dlatego chcę im właśnie to wyjaśnić. Tak, jestem KineMaster Diamond, który jest pobrany z Aptoida. Przeglądarka multimediów, klikamy, jeśli chcemy dodać yy, <clears throat> odcinki. Miał być dzisiaj odcinek z Dogfoota, ale niestety wyszło tak, że go nie będzie. Gdyż po prostu nagrałem opening pięćdziesięciu paczek, które mi... Po prostu nagrałem opening pięćdziesięciu paczek i mi wywaliło. No nie mogę znaleźć... Kurde. Screen capture. <laughs> Właśnie. I klikamy na przykład to. <clears throat> Co ma dziewięć sekund. Klikamy dźwięk, jeśli nie nagrywaliście tego z dźwiękiem. Ja tutaj mam tak dźwięk nazwany. Dźwięk polecam na dwieście. Dźwięk znów, czyli muzykę na przykład Freak Show. I tam polecam skrócać, skrócać, ale w sumie czasami nie skrócam, czasami skracam. Skrócam, skracam, nie wiem. Tutaj tak, zmniejszyć głos, <clears throat> wejść w kopertę głośności i też zmniejszyć tak do czterdziestu, póki mówimy. Gdy już skończymy mówić, czyli tu, wciskamy to po prostu i stówka. <clears throat> I ta, ta stówka już jest do końca. <clears throat> I filmik na razie nasz wygląda tak. Głos na koniec, wszystko będziecie mieli. <clears throat> Patrzycie, jeśli jest dla was za głośno, ściszacie do dziewiętnastu na przykład i jeszcze raz patrzycie. <clears throat> No. I możecie na przykład podczas tego tutaj filmiku zrobić, a tak robię przejścia. Tutaj podziel. Tutaj yy, zaraz wam pokażę zmianę głosu jak jest. Nie mam premium, dlatego jak klikam get more, nie mam po prostu sklepu. <clears throat> Dlatego jedyne asety, jakich mogę używać, <clears throat> są tutaj. Na przykład taki split screen, który jest ładny i sobie go zostawiam. Tutaj jeden iks D, jak chcemy zmienić głos, tylko w jednym kawałku. Na przykład dotąd. Nie wiem, co, co to jest dokładnie. <clears throat> I ten kawałek chcemy zmienić. Wciskamy to, tam najpierw wyciskamy i na przykład ten głos wybieramy. Jeśli chcemy dodać jakieś multimedia albo efekty, na przykład dodać na początek blura, jak ja robiłem na innym kanale, kurde, kurde, nie tak. Warstwa, efekty, basic effects albo mozaik.
Albo Gaussian Blur. Ten mi się Gaussian Blur pole, ten polecam, bo jest ładny po prostu, nie? Taki chwilkę na początku. I teraz na przykład multimedia. <clears throat> Jakieś fajne zdjęcie. Może na przykład Pixel Lab. Mm, to nic nie widzieliście. I takie na przykład. Jak mam w animacji na przykład tak wyskakuje. Yy, trochę skrócić. Cała animacja. Coś typu pływające, unoszenie się z prądek, takie też. O, to jest ładne. I wygaszenie animacji to będzie na przykład skalaj w dół. <clears throat> I całość już jest w sumie zrobiony filmik. I wygląda on tak, jak teraz go puszczę. Tylko te, teraz, jeśli już zrobiliśmy filmik, musimy kliknąć te tutaj oto coś po lewo, zapisz nagranie wideo w galerii i wybieracie rozdzielczość. Tylko jest taki problem, że nie da się zmienić i to nagrywa, to jest część bitrate, to nie nagrywa w trzydziestu F P S-ach tylko. Co jest słabe, ale da się do tego dostosować. Także okej. Wciskamy H D na przykład jedenaście megabajtów i potem wstawiamy filmik na YouTube'a. No to chyba jak już wstawić filmik na YouTube'a wiecie, jeśli nagrywacie. <clears throat> Także montuje nam się eksportowanie projektu. Stałko, o, jest, ok. I do zobaczenia w następnym odcinku i taki wyszedł efekt końcowy.
Lewo, prawo, góra.
Dół, lewo, prawo, góra, dół, lewo, prawo, góra, dół, lewo, prawo.